Oficjalnie oddano wyremontowany oddział ginekologiczno-położniczy Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Lipsku.
Przeprowadziliśmy metamorfozę. Oddział jest nowy, odremontowany. Każdy pokój chorych ma łazienkę. Poza tym wzbogaciliśmy się o dobry sprzęt, wyremontowaliśmy i stworzyliśmy taką prawdziwą salę porodów rodzinnych. No ale oczywiście pierwsze skrzypce gra ordynator oddziału, doktor Jóźwiak, który rozpoczął u nas pracę od pierwszego września.
W wydarzeniu wzięli udział między innymi poseł na Sejm Anna Kwiecień, wicewojewoda mazowiecki Artur Standowicz, dyrektor mazowieckiego oddziału N F Z Zbigniew Terek, radni oraz przedstawiciele zarządu powiatu lipskiego. Poświęcenia oddziału dokonał ksiądz Kamil Borkowski, pełniący w szpitalu posługę duszpasterską.
Jestem pod wrażeniem, pod wrażeniem tego, że jakby reanimujemy oddział położniczo-ginekologiczny i stawiamy na ten dwudziesty pierwszy wiek, stawiamy na opiekę, stawiamy na doposażenie, stawiamy na ludzi. Eee, staraliśmy się ponad dwa miesiące, to były dziesiątki albo setki nawet telefonów o pozyskanie ordynatora dla tego oddziału.
Wykonane prace modernizacyjne w placówce przyczynią się do podniesienia komfortu pacjentek przebywających na oddziale ginekologiczno-położniczym oraz ich nowonarodzonych dzieci.
Powiat lipski złożył do wojewody mazowieckiego wniosek o dofinansowanie z rezerwy celowej budżetu państwa zakupu, zakupu sprzętu na ten nowy, wyremontowany oddział ginekologiczno-położniczy. Wojewoda mazowiecki będzie ten wniosek wspierał. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku będziemy mogli się cieszyć także tutaj w szpitalu w Lipsku.
Po przeprowadzonym remoncie placówka zapewni nowoczesne warunki hospitalizacji, wychodząc naprzeciw wszelkim oczekiwaniom nie tylko pacjentek, ale również ich partnerów, by porody mogły odbywać się rodzinnie.
Dzisiaj pacjent oczekuje trzy w jednym. Chce mieć dobrego lekarza, chce mieć bardzo dobre warunki, no i chce czuć się zaopiekowany. I jestem przekonana, że ten oddział lipski właśnie będzie spełniał te wszystkie trzy oczekiwania, które bardzo często formułują pacjentki.
Oddział wznowił świadczenia usług medycznych od początku września bieżącego roku.